Witam Was bardzo serdecznie. Kolejny ciekawy unboxing. Serdecznie ви приветствам. Следващия unboxing. Dzisiaj model Piko. Dneska jeden model na Piko. Teraz Wam pokażę, o jaki model mi chodzi. Сега ще ви покажа за какъв модел става въпрос. Lokomotywa Vectron pięćset w malowaniu O B B, czyli malowaniu austriackim. Ето go lokomotywa na e, Österreich Bundesbahn, czyli това е lokomotywa austriacka. To jest lokomotywa wydana na pięć, jako pięćsetna lokomotywa, którą, która została przez Siemensa wyprodukowana dla O B B. Това е петстотния lokomotyw za Österreich Bundesbahn, austriacki tej linii. Szósta epocha, numera katalożen pięćdziesiąt dziewięć sto dziewięćdziesiąt osiem. Tak jak widzieliście, numer katalogowy pięćdziesiąt dziewięć sto dziewięćdziesiąt osiem. Wejdźmy zatem, popatrzmy do środka. Сега ще видим вътре. Opakowanie Piko tradycyjne już od jakiegoś czasu. Opakowka na Piko както си е od dosta vreme. Niestety dużo miejsca zajmują te opakowania. Za съжаление тези опаковки заемат доста место в e... Odpakowywujemy szybciutko, nie będziemy się zbytnio tutaj rozwodzić. Nie ma естествено да се много да zaślepka. E, tapiczka od dekodera, защото вече go, вече go montirach. E, nie iska da chwane fokusa. Może być taka. O, nie chciało ostrości złapać, ale złapało. Proszę bardzo. Eto go lokomotywa. Wyciągam lokomotywę. Odkładam to, co jest niepotrzebne. Eto go lokomotywa.
Преди да ви го pokażę, ще сложа rękawicy. Nim zacznę się poważnie bawić tym modelem, zakładam sobie białe rękawice, aby nie uszkodzić malowania. За да не повредя на боята, която е сложено. I patrzymy na model. Proszę bardzo. Przepiękna lokomotywa. E, przepiękny Vectron. Naprawdę bardzo lubię te Vectrony. Много хубав Vectron. Много хубави pantografy. Bardzo ładne pantografy. Сега ще го хвана по този начин. Да ви покажа челото на този локомотив. Не иска да хване фокуса. Ето go. Przepiękna lokomotywa. Przepiękne malowanie, pokazujące tutaj Europę i również między innymi właśnie pokazujące Bułgarię, Turcję. Mamy Morze Czarne. Pięknie. Dlatego też postanowiłem tą lokomotywę sobie kupić. Това е главния, главната причина да притежавам този модел, че има тази карта на Европа и че Österreich Bundesbahn obsłużywa Bułgaria Cargo. Dlatego, że w Bułgarii takie lokomotywy jeżdżą, może nie dokładnie takie, przynajmniej takie jeszcze nie spotkałem, ale tego typu lokomotywy, jak i generalnie Austria, Austria obsługuje właśnie e, ten rejon właśnie Snech e, na ta rękawicę. Zdjąłem jedną rękawicę, żeby łapać ostrość. No cóż, podwozie nie ma, nie jest jakieś rewelacyjne, ale za to bok, tutaj też te dolne elementy infrastruktury technicznej, jak również dach, pokrywa jest zresztą mnogo krasiwo naprawiony, изработен. Dobrze, to postawimy teraz właśnie lokomotywę na torach. Сега ще сложим lokomotywa na relsi. Да видим как се, как плавно се движи. Zobaczymy, jak ta lokomotywa się zachowuje na torach. Zniżymy sobie obiektyw.
Сега ще видим локомотива на релси. Ето така. Така. Още малко. Jeszcze troszeczkę. I spróbujemy się nim przejechać na adresie trzy. Сега ще движим малко светлините, światło, w zależności od kierunku. Bardzo delikatny pięciopolowy silnik. Много хубав финен двигател. Ето го локомотива. Движи се перфектно, без звук. Niestety dźwięków tutaj nie ma, ale myślę, że bardzo ciekawa lokomotywa. Dziękuję, że miałem okazję się z Wami podzielić tym nowym skarbem. No i na pewno wypadałoby zrobić jakiś skład towarowy właśnie z tą lokomotywą. Благодаря за вниманието ви и сигурно в някакво бъдеще ще се направи някаква композиция, която ще бъде водена от този прекрасен локомотив. Do zobaczenia, cześć. Do skoro na mój kanał, ciao.